Fajnie będzie dzisiaj. Będzie mokro, będzie ślisko, będzie fajnie.
Paweł, Paweł to jest gość, to jest gość, co biega ultra w każdy tydzień.
Po prostu.
Dla niego to jest kurde jak śniadanie z rana.
Aj tam. Co tam? Co tydzień pięćdziesiąt. Nie?
Tak.
A za dwa tygodnie, za trzy, za trzy tygodnie sto pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt albo setka. No.
Jaki pan przebiegł najdłuższy dystans?
sto osiem. Na razie. W planach więcej.
Nic mądrego nie powiem.
Jak nie powiesz? A co dzisiaj biegasz, czy zamykasz, czy...
Dzisiaj zamykam, czerwoną latarnią jestem, więc będę truchtał za ostatnim. Nawet nie pamiętam, jak jest limit na dysznicy, ale myślę, że do południa tam się doturlam. A i taśmy będę zbierał. To ze trzy wory pewnie. Może grzyby przy okazji.
Siemanko.
Cześć. Jaki nastrój?
Dobry, bardzo dobry. Może coś będzie fajnego. Może się coś uda ugrać. Oby.
Ja tradycyjnie życzę Wam bezpiecznego biegu, żebyście tutaj cali, zdrowi, bez kontuzji wrócili na metę. No i przy okazji, żebyście się też mogli cieszyć, delektować widokami, tymi pięknymi szlakami, ścieżkami naszego Beskidu Niskiego.
A jaka sytuacja?
Żołądek mnie boli.
Powodzenia. Dawaj, Ania.
Jak się biegnie?
Kolka i woda.
Proszę Państwa, dzisiaj odbywa się dziewiąty bieg Beskidnika. Jak zwykle w pięknej miejscowości w Foluszu w gminie Dębowiec. Co roku ten bieg przyciąga rzesze zawodników. Z czego to wynika? Otóż są piękne trasy, piękny malowniczy teren. Także bardzo cieszymy się, że to wydarzenie po raz kolejny właśnie odbywa się na terenie naszej gminy.
Co w tej zupie takiego wyjątkowego?
Co w tej zupie jest? Serce. Tu jest włożone serce. Żebyście biegacze mieli ha!
Jedna kostka rosołowa. Cześć.
Żebyście mieli siłę dolecieć do tej mety, dlatego my wkładamy całe serce w tą zupę.
No, po tej zupie. Po tej zupie to wszystko poleci.
Oczywiście, to teraz już macie tylko w dół, to tam włócznik, co to taki dół.
Jesteśmy w Parku Rekreacji i Edukacji Ekologicznej w Foluszu. O godzinie szóstej wystartowali zawodnicy na dystansie pięćdziesiąt jeden kilometrów. Cieszymy się bardzo, bo wiemy, że już niedługo na metę właśnie przybiegnie jako pierwszy zawodnik, także tempo ma naprawdę super. O jedenastej będzie start dystansu dwadzieścia jeden kilometrów, o jedenastej piętnaście sześć kilometrów. W tym roku, tak jak co roku, mamy teraz dziewiątą edycję naszego Biegu Beskidnika. Mamy oczywiście bardzo wielu uczestników, którzy przyjechali do nas z całej Polski.
Bez pistoletu. Biegniemy, bijemy brawo i ten peleton kolorowy, ależ to jest piękny, kolorowy peleton. Biegnie.
Jesteśmy w szczególnym miejscu, w miejscu, gdzie przed kilkunastoma laty było wysypisko śmieci. Dzisiaj mamy przepiękny park edukacji ekologicznej, który służy nie tylko mieszkańcom, nie tylko mieszkańcom gminy, ale wszystkim odwiedzającym, a teraz, dzisiaj i każdego roku służy biegaczom.
Tylko on jest taki szybki, nie?
Oj, szybki.
Uliczny. No.
Nie wiem, skąd ci ludzie tam przyjeżdżają, ale...
No.
Jak tu gość widziałaś, przybieg niecałe cztery godziny pięćdziesiąt jeden kilometrów. No przecież średnia dwanaście na godzinę, no wiem, dwanaście na godzinę.
Cieszę się, że w tym miejscu młodzi ludzie, w szczególności także i, i dzieci, i sportowcy, no, można powiedzieć już znani na arenie ogólnopolskiej, nie tylko tutaj są, więc gratulujemy y, wszystkim uczestnikom, dziękujemy panu staroście, panu Janowi Muzyce w tym wypadku dzisiaj, panom wójtom za obecność i mamy nadzieję, że to spotkanie rodzinne, bo tu prawie wszyscy przyjechali w towarzystwie albo żon, albo babć, albo po prostu rodziców, że to, te spotkania będą kontynuowane, no i po prostu ta impreza będzie rozsławiała Beskid Niski, bo to, tu mówimy o biegu Beskidnika i powiat jasielski. To jest dla nas bardzo ważne, więc trzymam kciuki za następne udane imprezy.
Patrzymy tu na mnie, co tu dobrego macie?
Panie, same dobroci. Swojska, schabowy, rosół, pomidorowa. Nie, pomidorowa, jutro.
Kolorowa, kolorowa, czysta.
Pomidorowa będzie jutro, bo dzisiaj rosół jest. Turbo cola. Ja ze mną się nie napijesz?
Co tu macie jeszcze? Izo.
Ja pierdzielę.
Wódka, wino i co ino na hasło.
Nazywam się Robert Wróblewski, przyjechałem z Lublina, jestem po raz drugi na Beskidniku. W tamtym roku bardzo mi się podobała ta impreza, ten bieg.
Ania Skóra, dzisiaj biegłam dystans pięćdziesiąt jeden. Ym, trasa super, aczkolwiek trochę trudna, dużo górek, zbiegi też kamienie, skały, więc nawet na zbiegach, na zbiegach nie można było trochę przyspieszyć.
Udało mi się wygrać, rywale deptali po piętach, ale udało się utrzymać całkiem fajne tempo. Myślę, że wynik i czas są bardzo, bardzo sympatyczne, można być zadowolonym.
Zbyszek Prucnal z Jasła, reprezentuje klub biegacza ze Zręcina, Atletyk Zręcin.
Bartłomiej Olbrych, przyjechałem z Binarowej, reprezentuję klub Ryglice, sekcję biegową.
Po raz dziewiąty startowałem w biegu Beskidnika, tym razem na sześć kilometrów. Zająłem trzecie miejsce, z którego jestem bardzo zadowolony.
Dzisiaj wybrałem dystans dwadzieścia jeden kilometrów, gdzie jeszcze tydzień temu nie przypuszczałem, że go pobiegnę. Także traktowałem go od początku treningowo. No, udało się od pierwszych kilometrów zrobić przewagę, którą dowiozłem do mety.
Piotr Mazan z Finisz Rymanów. Biegłem dystans dwadzieścia jeden kilometrów, bieg Beskidnika.
Sławomir Prętnik, dystans pięćdziesiąt kilometrów. Dzisiaj byłem trzeci, jestem bardzo z tego zadowolony.
A dla mnie na końcówce bardzo szybka, ponieważ miałem y, zaciętą rywalizację na ostatnich pięciuset metrach.
Konkurencja była bardzo mocna od samego początku, był bardzo mocny podbieg na Magurę, gdzie już zauważyłem, że muszę troszkę odpuścić. Ale później przez część trasy biegłem z Marcinem, który był drugi. Bardzo fajnie się biegło i troszkę pogadaliśmy przez trasę, ale też widziałem, że jest mocniejszy ode mnie, więc musiałem mu odpuścić i Marcin pobiegł po prostu.
Cześć, jestem Karolina Bagińska, przyjechałam z Tyrawy Wołoskiej. Biegłam dystans pięćdziesiąt jeden kilometrów, udało mi się zająć trzecie miejsce.
Cześć, tu Justyna, koordynatorka tego biegu. Serdecznie chciałam Wam podziękować za to, że byliście z nami. Mam nadzieję, że wszystko się udało, że jesteście zadowoleni i że dacie znać później w komentarzach i w jakiejś informacji zwrotnej. Z mojej strony było super. Organizacja takiego biegu wymaga dużego nakładu pracy, ale naprawdę było warto. Czekamy jeszcze na ostatnie osoby, które przybiegają ze szlaku. Najważniejsze było Wasze bezpieczeństwo.
Co mi daje bieganie? Przede wszystkim jest to odskocznia od życia codziennego. Robię to, co kocham, ruszam się i polecam każdemu, kto chce aktywnie spędzić czas.
To jest dla mnie taka część życia. Nie jest to odskocznia, nie uciekam od biegania, po prostu lubię tutaj być, lubię biegać ze znajomymi, się spotykać, lubię pokonywać swoje słabości, lubię bić swoje rekordy. No, wszystko, co się z tym wiąże. Lubię podejmować odrobinę ryzyka.
Biegam od około dziesięciu lat. Jest to w sumie taka moja alternatywa, taki czas dla siebie. Bieganie daje mi dużo satysfakcji, no po prostu jest jakby oderwaniem się od codziennych problemów, od, od tego wszystkiego, co nas otacza. Mamy taki czas dla siebie.
To daje mi takie, taką odskocznię od codzienności, a tak po drodze spełniam swoje marzenia.
Bieganie daje mi tą, tą satysfakcję, że z, z upływem lat na razie jeszcze nie, nie słabnę, przynajmniej na dłuższych, dłuższych dystansach.
Bieganie to moje życie. Tym bardziej, że są warunki do biegania w naszej okolicy, Beskid Niski, sercu bliski. <laughs> I także no, czerpię z tego radość i to mi daje kopa do życia.
Dzisiaj e, jesteśmy świadkami zakończenia dziewiątego biegu Beskidnika. E, bieg, który organizowany jest przez Młodzieżowy Dom Kultury pod moim patronatem, patronatem starosty Jasielskiego. Jest to niezwykle piękna impreza promująca powiat jasielski, promująca Beskid Niski i e, mam nadzieję, że spotkamy się tu za rok. Beskid, Beskid Niski, sercu bliski.